Dzień dobry moi kochani, w pierwszym vlogu po Tajlandii. Wróciliśmy do domu i powiem Wam szczerze, że pogoda tutaj to tak nas za bardzo nie rozpieszcza. Ale pozytywna wiadomość jest taka, że jeszcze 2-3 miesiące i będzie trochę cieplej na pewno, a na pewno dzień też będzie dłuższy i jakoś tak będzie przyjemniej, będzie jaśniej i będziemy już powolutku czuć zbliżającą się wiosnę. Na razie musimy cieszyć się zimą. Dzisiaj rano pruszył śnieg z deszczem, co prawda. No, liczyłam na to, że może uda nam się trochę tego śniegu tutaj doświadczyć, ale czekamy cały czas. Jeszcze to nie ten czas. Postanowiliśmy z Mirkiem, że na ferie zimowe nigdzie nie wyjeżdżamy z racji tego, że nie było nas dosyć długo. I skorzystamy teraz z tych ferii zimowych na to, żeby trochę poprzebywać z dziewczynami, trochę jakieś tutaj znajdziemy jakieś rozrywki w okolicy. Natomiast to jest też dobry moment na to, żeby załatwić sprawy, które ciężko załatwia się w roku szkolnym, czyli na przykład ten nasz nieszczęsny dentysta. Jesteśmy już po jednej wizycie z Miją i niestety musimy przyjść na kolejne. Dla tych, którzy oglądają nas, korona, którą ma Mija, to nie jest ta korona, którą 20 lat temu wkładali dorosłym. To jest korona, która powolutku wchodzi też do Polski, ponieważ te zęby mleczne są kruche, są takie, no to nie są stałe zęby i bardzo ciężko jest na nie położyć plombę, szczególnie tą, którą daje się dzieciom, bo te dzieci nie dostają takiej zwykłej plomby, takiej mocnej, jaką dostajemy my. Ona się wykrusza, więc jeżeli ten ząb już był parę razy naprawiany i już ta korona jest mocno zjechana, to właśnie zakłada się dzieciom taką koronę. My niestety mieliśmy pecha, dlatego że dentystka w Tajlandii powiedziała, że ta korona występuje też w kolorze białym, ale nie miała, więc musieliśmy zdecydować się na srebrną. Jest to stal nierdzewna i nie jest to nic takiego, co zawiera rtęć, jak tutaj niektórzy sugerowali. To nie są te korony, które były kiedyś w Polsce. Mało tego, to nie chodziło o korony, że później masowo je wymieniali, tylko chodziło o wypełnienie zęba. To właśnie wymieniali ludziom dorosłym. Tak, córeczko?
Możemy tak. Te czasy. Te.
Emi tutaj mówi o tym, jaki będziemy mieć dzisiaj plan. Dobra, ale kończąc już ten przydługi wstęp, jeszcze pewnie będę Wam trochę opowiadała o jakichś tam rzeczach, które nas tam spotkały.
Chciałabym tylko zaprosić Was na dzisiejszego vloga. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Zawsze to jest taka dodatkowa motywacja dla mnie. I dzisiaj na pewno vlog będzie taki mocno pod kątem jedzenia, dlatego że jesteśmy w domu, pogoda jest brzydka.
Chcę zobaczyć.
Jak zrobi się trochę ładniej, to wyjdziemy na spacer, ale zatęskniłam bardzo za tym naszym jedzeniem, sałatkami, tymi mieszankami różnymi, więc postanowiłam, że trochę pogotuję dzisiaj w domu i pokażę Wam bardzo fajne nowe przepisy, które znalazłam. Także zapraszam do oglądania. Zaczynam dzisiaj od obiadu, potem będę robiła jeszcze jakieś sałatki. I dzisiaj będzie na obiad ryż z brokułem, marchewką i kurczakiem. Później, ja wiadomo, że ja robię troszeczkę po swojemu, ale w opisie zostawię Wam link do takiego przepisu, który mnie zainspirował do tego dania. Ale ogólnie muszę się bardzo spieszyć, bo moje dzieci są już bardzo głodne, a czas leci, a mam jeszcze parę dzisiaj rzeczy do zrobienia. Ja też jestem strasznie głodna, co nie pomaga oczywiście w gotowaniu.
There's no one like you, my little girl. Your eyes so blue.
To jest ogólnie bardzo proste danie, tylko właśnie jedyna taka rzecz, która jest czymś nowym w smaku, to będzie ten sos. Ja zazwyczaj robiłam bez sosu, gdzieś tam były brokuły, kurczak albo i bez kurczaka, marchewka albo i bez marchewki, czasami był po prostu ryż z brokułem. A teraz urozmaiciłam to o ten sos właśnie z tego przepisu i już Wam pokazuję, co tutaj będzie potrzebne. Marchewka pokrojona w słupki, pierś z kurczaka. Ja mam akurat jedną pierś z kurczaka pokrojoną, ale ona była dosyć duża, ta pierś. Tutaj są brokuły. Sos jest zrobiony z masła orzechowego, sosu sojowego i wody. I tutaj jeszcze jest starty imbir i czosnek. I danie będę podawała z ryżem, który już się gotuje. On się będzie gotował 25 minut. Mam nadzieję, że akurat tyle, ile będzie mi potrzebne do zrobienia reszty, bo moje dzieci już są tak głodne, że przychodzą tutaj co chwilę. A wiecie, żeby Wam pokazać, no to muszę to pokazać w czystej kuchni, co jakby podwaja mi czas tutaj.
Under those brown curls. Soon you're on your way. Promise me that you know the world is yours. Strike Them with your glow.
Dobra, pierwsze danie gotowe i przed chwilą próbowałam tego, to jest jakiś totalny obłęd. Także bardzo polecam to jako szybki obiad, bo to naprawdę jest szybki obiad, jeżeli nie trzeba dużo rzeczy robić dookoła. I uwierzcie mi, że moje dzieci na 100% zjedzą to ze smakiem, więc nadaje się i dla dorosłych, na taki naprawdę szybki obiad, albo gdzieś tam do lunchboxa, albo na obiad do pracy, żeby sobie zabrać, ale też dla dzieci.
Go on now, be good, be fine. Live your life, dream big, don't
Dziewczyny, jedzenie gotowe!
Jest imbirem?
Tak, dla wszystkich. I z masłem orzechowym. Skakujesz? Dobre będzie, naprawdę.
Nie lubię. Czy to mięso?
Mięso. Pyszne będzie. Nie powiedz, że pyszne.
A, bo w środku imbir jest mięso.
I co? I co? I co? I co? Dobre?
Będzie pyszne.
Średnie mięso.
No jak to?
No jednak dobre.
Dobre czy niedobre w końcu?
No, dobre.
Dobre. Bo ty już nie spróbowałaś.
Dobre, Emi?
live, it's your life.
Widzisz, mówiłam, że będzie smakowało.
Rocks are meant to be picked up and thrown.
Obiad zjedzony i jak głosi stare chińskie przysłowie, jak się zje, to najgorsze, co możemy zrobić, wiecie co to jest? Usiąść i nic nie robić. Dlatego ja skorzystam z okazji, że mam energię po jedzeniu, której nie mam, bo mam ochotę położyć się na narożniku i włączyć sobie przyjaciół. Ale zrobię tak, włączę sobie przyjaciół, ale zabiorę się za robienie ciasta na ciasteczka dla dziewczyn i zabiorę się za robienie sałatki i od razu Wam powiem, że ta sałatka to jest bardzo fajna propozycja takiego dodatku do kolacji, albo nawet kolacji, jeżeli ktoś tak lekko je jak my, bo dla mnie to jest wystarczające na kolację na pewno. Jeżeli jest tam mięso i warzywo, to już jest duże danie dla mnie. Na walentynki, które się zbliżają. Także zobaczcie, jak będzie wyglądała ta sałatka, jakie ma składniki, przepis oczywiście, którym się inspiruję, również zamieszczę pod vlogiem.
Pleasantly,
Jeżeli chodzi o sałatkę, którą teraz będę robiła, to pierw trzeba przygotować sos, ponieważ tym sosem będziemy smarować mięso, które już tutaj pokroiłam. Ale w międzyczasie musiałam tutaj odkamienić ekspres, ponieważ ten ekspres liczy kawy do momentu odkamieniania. I już jak przekroczy się ten moment, to nie będzie można zrobić kawy. Już wtedy przymus odkamieniania jest przymusem takim prawdziwym, bo inaczej nie dostanie się kawy. Dlatego tutaj proces sobie trwa i w związku z tym mam tutaj trochę hałasu, ale nic nie szkodzi. I tak zaraz będzie słychać dźwięk smażenia piersi z kurczaka. W sosiku mamy 3 łyżki miodu, 2 łyżki musztardy. Tam miała być musztarda miodowa, ale ja niestety miałam sarepską, więc będzie pewnie lekko ostre. Do tego jest pół łyżeczki cynamonu, oliwa, co tam jeszcze tam? Aha, cytryna, jedna łyżka i 2 łyżki soku z pomarańczy. Ale to tak jak mówiłam, pod spodem będziecie mieć dokładny przepis, także jakbym coś pominęła, sprawdźcie sobie dokładnie. Ja muszę go wymieszać i zaraz wrzucam mięso na ruszt, no bo muszę jeszcze zdążyć przecież zrobić te ciasteczka.
You know where to go if you follow that heart. One step at a time, we all play our part. Go on now, be good, be fine. Live your life, dream big.
Sałatka zrobiona, już się przegryza w lodówce, ale powiem Wam, że największy problem miałam z umyciem patelni grillowej. Jeżeli macie na to jakiś patent albo jakiś sposób poza szczotką ryżową, bo to jest taka żeliwna patelnia, to dajcie znać. Nawet próbowałam już zagotować w niej ocet. Trochę to dało, na pewno odmoczenie dużo daje, ale no niestety wydaje mi się, że jednak jakieś takie resztki zostały. Ale wydaje mi się, że jest wystarczająco umyta i zaraz będę ją osuszać i wkładać już do szafy, ale co się napracowałam nad nią, to moje. Chciałam jeszcze Wam pokazać, co przywiozłam z Tajlandii. Zawsze przywożę maści tygrysie, to już Wam pokazywałam kiedyś chyba na shortach, ale w tym roku udało mi się zdobyć taką maść, która jest bardzo dobra na jakieś takie bóle mięśniowe. Ona jest trochę innych ziół niż maść tygrysia i jest trochę mniej intensywna, ale równie intensywnie piecze, co bardzo pomaga. Kupiłam też tuż przed wyjazdem takie mleko owsiane.
To jest w razie czego, gdybym na przykład chciała sobie zrobić na mleku owsianym matchę, albo czasami zdarza się, że zapomnę kupić mleka takiego zwykłego i dobrze mieć jakiś taki proszek w środku. Z tego, co tutaj czytałam, a ciekawa bardzo rzecz. W Tajlandii, jeżeli coś jest bio albo ekologiczne, to oni tego nie traktują jako jakiś taki, wiecie, marketingowy chwyt. W ogóle tego nie ma napisane na opakowaniu. Nikt tutaj nie pisze, że bio, ekologiczne albo jakieś tam w ogóle dużymi literami. Najlepiej w ogóle zamiast nazwy wpisać, albo w nazwę wpisać bio. Nie, tutaj jest po prostu co to jest. Jest tutaj wypisane, czego nie zawiera, ale nie ma nigdzie napisane, że to jest jakiejś tam farmy ekologicznej. Wegańskie. Dopiero jak się czyta z tyłu, to tutaj dopiero można przeczytać, że to jest jakiś tam właśnie farmy ekologicznej albo w jakichś tam dobrych warunkach tworzone. Także tam trzeba czytać etykiety. Kupiłem jeszcze herbatę jaśminową. Wydaje mi się, że Azja to jest najlepsze źródło na to, żeby taką herbatę właśnie kupić. I to jest biała herbata z jaśminem. Jeszcze do tego wzięłam kakao. Tak jak Wam mówiłam, my mamy ogólnie dosyć dobry dostęp do kakao, ale chciałam spróbować, zobaczyć. Może być tak, że będzie bardzo intensywne, ale jak nie spróbuję, to nie będę wiedziała. No i jeszcze z takich rzeczy, które biorę zawsze, bo one są po prostu tam taniej, to są gwiazdki anyżu. One oczywiście leżą u mnie rok, za rok je rozpakuję i będą jak nowe. I długie pałki cynamonu. Pokażę. No i jeszcze Wam pokażę, gdzie ja w tym roku je trzymam, bo lubimy pić herbatę zimową. To się przydaje i jest zawsze pod ręką, wygląda pięknie i estetycznie. O, tutaj trzymam te wszystkie rzeczy na herbatę. Tutaj są suszone pomarańcze, te, które suszyłam właśnie we vlogmasach. Tu mamy pałki cynamonu pod ręką, a tu wymieszałam anyż z goździkami w jednym opakowaniu. Wygląda to bardzo estetycznie i jest bardzo praktyczne. No, a tutaj gwiazda betlejemska, która już mi zaczyna opadać. Mam nadzieję, że jak co roku zrobi się z tej gwiazdy piękny, zielony krzaczek, który będzie tutaj zdobił nam blacik. A tutaj czeka naczynie przygotowane na ciasteczka, które już zaczęłam robić, pierniczki, bo dziewczyny czekają właśnie, aż będziemy ozdabiać pierniczki, tylko ja je oczywiście muszę w pierwszej kolejności upiec. Ale żeby nie było tak zwyczajnie, mam nadzieję, że mi się uda znaleźć kształt serduszka, żebyśmy mogły Właśnie ozdabiać serduszka, no bo zbliżają się walentynki i coś trzeba zrobić takiego, wiecie, jak nie czerwonego, to w kształcie serc. Znalazłam wszystko, nawet jakieś takie królicze kształty wielkanocne, halloweenowe i inne, ale niestety serduszka nie znalazłam, ale mam kubek w kształcie serca, więc myślę, że nada się idealnie.
To be kind. Live, it's your life, go on now.
Ostatnia porcja pierniczków się piecze. Dziewczyny obiecały, że zanim zabiorą się za ozdabianie czy tam dekorowanie pierniczków, to posprzątają swój pokój, a ja w międzyczasie, jeszcze teraz mam czas, tyle jedzenia dzisiaj narobiłam, a teraz i tak muszę im zrobić kolację, więc Mirek ostatnio odkrył taką sałatkę, ale oczywiście robimy ją bez dressingu dla dziewczyn. I to jest właśnie jedyny taki moment, kiedy my możemy przemycić Emi awokado, bo Mija to lubi awokado i bez niczego. W środku jest awokado. W tej sałatce są też ogórki świeże i ogórki kiszone. I oliwa oczywiście, żeby się witaminy lepiej wchłaniały. No, chciałam Wam pokazać, jak wyglądała ta sałatka, ale niewiele już z niej zostało. A to świadczy tylko o tym, że bardzo smakowała, co? Dziewczyny?
No a ja nie mogę się najeść.
Nie możesz się najeść cały czas? No to jedz. Jedz sobie, zjadaj. Emi, a tobie smakuje? Tak, pyszna, co?
A ja spróbowałam.
O!
Z tej sałatki dużo ogórków naraz. Tych kiszonych.
Tak? Nie smakują ci te ogórki?
I było przepyszne. Było przepyszne.
To co, będziemy...
A ja sobie podałam
Zaraz zrobimy porządeczek tutaj i zabieramy się za dekorowanie ciasteczek.
Ciasteczek.
Tak, ja już mam przygotowane.
I papierników!
Wszystkie mi tutaj...
Nie, to nie są ciasteczka.
Tutaj są wszystkie.
Są ciasteczka i pierniki. One się nazywają pierniki, ale to są ciasteczka.
Bardzo szybko mi się tym razem udało je przygotować. Miałam już pełną blachę, zanim skończyły się piec poprzednie, one się tylko 9 minut pieką, więc naprawdę duży sukces tym razem.
Teraz tata przyjdzie, a będą pierniki.
Widać, że nabrałam wprawy. Tak, tata przyjedzie, to już będziemy tutaj miały wszystko przygotowane. Nawet romantyczną sałatkę na przedwalentynkową kolację.
Kompetentny.
Tak?
Nie, na kompetentny.
Okej. Jakie ślicznotki.
Ja mam serduszko z oczami.
Jedną z takich rzeczy, które można robić z dziećmi w czasie ferii, są pierniczki. I tak naprawdę te pierniczki to przez cały rok to jest zawsze taka sama zabawa i super fun.
No.
Prawda?
No.
Lubisz, Mija?
No patrz. Już mam serduszko.
Bardzo szybko mi poszło upieczenie tych ciasteczek. Dzisiaj wyjątkowo. Z moimi patentami wszystkimi.
A dziewczyny teraz będą ozdabiały i pewnie będziemy jeść przez tydzień.
A czyje to kanapki? A czyje to kanapki?
Dziewczyny zjadły kolację, ale kanapki zostawiły. Zjadły tylko te z masłem, a z szynką zostawiły.
Jest, udało mi się.
Chciałam dla ciebie.
To może ja też zrobię jakiegoś pierniczka, co?
Zrób takiego pięknego, Ania. Pokaż, jakiego potrafisz zrobić pięknego.
Nie, ja lubię robić smaczne. Ja specjalnie tutaj wystawiłam orzechy, pekany i żurawinę, bo one są najlepsze z żurawiną i z orzechami.
Nos.
A dziewczyny zawsze te słodkie tutaj wybierają, co?
Dzióbek? Nie.
Miśki? A nie, widzę, że tutaj pekan dla rodziców robisz, mi, nie? Przyznaj.
Będzie taki ładny.
Nawet tato mi dzisiaj zrobi.
Tata, chcesz sobie poukładać? Emi go nie prosiła. A może ja ten potrzebowałam?
Live your life.
Mirek usypia dziewczyny, ale w czasie, kiedy ja gotowałam, one zrobiły taki sajgon w pokoju u siebie. Wymieszały jakieś, nie wiem, cienie do powiek różowe z wodą. Potem im się to wylało, bo one sobie zrobiły basen dla ludzików z tej wody kolorowej. No, czyli w sumie można to przełożyć, że to jest dokładnie to, co my im robimy, czyli robimy im wannę z kulą kolorowo, więc one sobie to zrobiły na własną rękę. Więc jeszcze oprócz tego, że trzeba było cały stół posprzątać tutaj po tych ciasteczkach, to jeszcze podłogę w pokoju, te dywany schną, ale <clears throat> nie wiem, czy wyczyścimy to różowe z tych dywanów. Mam nadzieję, że uda się jakimiś tam środkami to zrobić. Jak nie, to trzeba będzie wezwać pana do czyszczenia dywanów. I tak mieliśmy to zrobić, bo mamy do wyczyszczenia narożniki. A teraz będziemy się szykować z Mirkiem do naszej romantycznej, przedwalentynkowej kolacji. Tutaj już sałatka stoi przygotowana. Pokażę, zobaczcie. Ta z pomarańczą. Zrobiłam jeszcze taką malutką deskę serów. O. Będzie świeczka. I siadamy do jakiegoś filmu. Nie wiem, co teraz będziemy oglądać, bo po Zabójczych Siostrach jakoś nic mi się tak bardzo nie podoba. Ale zobaczymy, na pewno coś znajdziemy. Także życzę Wam miłego dnia. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał i zapraszam na kolejne.